Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Krzysia, to już jak możecie zauważyć, nawet po nazwie filmu, e, FIFA szesnaście, oczywiście na P S cztery, teraz więks-, większość moich nowych serii myślę, że będzie na P S cztery, ale nie daję głowy, niektóre pewnie będą nadal na P S trzy. No i tak, FIFA szesnaście, kiedyś możecie pamiętać, że na moim koncie nagrywałem FIFA jedenaście, super starą. I w ogóle według mnie FIFA powinny robić na ko-, końcu roku, na przykład teraz dopiero postać FIFA piętnaście, no bo patrzcie, w tym jest, y, Gostomski i tam Hamalainen, a się okazało, że Gostomski, y, nie gra w Lechu i Hamalainen, y, też nie gra, nie gra w Lechu, tylko chyba w Legii, ale wiecie, mogę coś mówić zupełnie nie tak, ale myślę, że tak właśnie jest. A więc co, no to chyba tyle. Nie. Ja oczywiście tutaj wybrałem mój ulubiony, w ogóle jestem na koncie Krzysiek Maj, stworzyłem nowy, ale na nim będę raczej nagrał właśnie takie gry, które, takie odcinki, na których nie będę grał przez sieć, tylko właśnie tak. Chociaż jeszcze nie wiem, ale dobra. Bez już gadania, dzisiaj chyba zaczniemy sobie z meczem Lech kontra Legia, bo wy-, wybrałem moją ulubioną drużynę, czyli tam chyba Lech. No bo wiadomo, jestem z Poznania, nie? No i, no i chyba zaczynamy meczyk, nie? To... I tak moja opinia, to według mnie za bardzo FIFA szesnaście się nie zmieniła, szczególnie, e, szczególnie, okej, dobra, oczywiście, tu, y, no, we-, no po prostu to jest według mnie, e, bardzo podobne do, do FIFA jedenaście. Tutaj mamy taki trening, przed każdym meczem jest ten trening. Mamy się chyba z nim ścigać. Dalej, łatwo z nim wygraliśmy. To chyba tyle. No. A i samoceny ja dostałem C, czyli A, B, C, E, D, szóstka, piątka, czyli czwórkę chyba. A, B, C, D, E, no tak, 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 tak to jest. Dobra, naciskamy już opcję, żeby, opcję po prostu, żeby rozpocząć grę.
Ligowe emocje, walka, nieustępliwość. To wszystko w spotkaniu, na które zapraszają Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski.
W ogóle jest głośnie.
Serdecznie zapraszamy.
Gdzie jest pilot?
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym doszło do głośnego finału Pucharu Polski z udziałem obu drużyn. Do Częstochowy zjechało ponad dwadzieścia tysięcy kibiców i pomimo zamieszek mecz doszedł do skutku, a Legia rozgromiła Lecha aż pięć do zera.
Warto wspomnieć też o tym, że w jedenastce warszawskiego klubu z racji odbywania służby wojskowej grał wtedy Mirosław Okoński, który wcześniej reprezentował barwy Lecha.
Już. Już, już. Zgłośniłem.
Nawet ten, nawet komentarz jest podobny do jedenastki, nie tylko sterowanie, bo w sumie jest ten sam komentator, tylko zmienili tam chyba, nie pamiętam jak się nazywał ten drugi, ale jest Dar...
Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań.
Włodzimierz Szaranowicz, chyba tak się ten z jedenastki nazywał, a teraz jest jakiś tam, no.
Zagrali dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z jednym napastnikiem i wspomagającym go ze środka linią pomocy.
W ogóle można tutaj włączyć i wyłączyć trenera, co też jest nowością. Znaczy nie wiem, ja grałem tylko w jedenastkę i szesnastkę, w inne nie. Ale no nie wiem. Tak więc dobra, tutaj trzeba, jest w sumie chyba tylko dwie nowości w sterowaniu są. Czyli właśnie ten trener i że trzeba naciskać kółko, żeby komuś odebrać. Znaczy, nie wiem, w nowszych częściach pewnie mo- mogło już to być, ale ja na razie ja na razie grałem tylko w jedenastkę właśnie i tą w tą, co teraz gram.
Blisko pola karnego. Uderzenie w stronę bramki.
Jest! jeden zero.
Brawo! Gol!
W ogóle ja to mam chyba słaby poziom trudności, bo tam było napisane, że tam gdzieś chyba regulował automatycznie czy coś.
Bramkarza pozostawiono samego w sytuacji dwóch na jednego. Był praktycznie bez szans.
To prawda, nie mógł już przewidzieć, czy rywale będą strzelać, czy podawać.
No.
Ograli go i piłka trafiła do siatki.
No już jeden zero wygrywamy z Legią.
Znalazł się idealnie przeciwnikiem i bezlitośnie umieścił piłkę w siatce.
Przypominaj, przypomina mi się ten pierwszy mecz z, z jedenastki, kiedy chyba też graliśmy Legią.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
Stare czasy.
Ma miejsce, by dośrodkować.
Czasy. Dobra. O, znaczy, mia- chciałem nagrać w sumie Battlefront, ale wiecie, ja już mam tyle odcinków z Battlefronta pod rząd, że chciałem to jakoś zróżnicować.
No i zgranie w pole karne. Świetna obrona bramkarza. Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie.
Znaczy, nie bójcie się, P S trzy nadal mam. Oj, P S trzy nadal mam.
Strata piłki.
Nie sprzedałem go czy coś, nie? Nadal mam, niedługo pewnie zacznę znów. A właśnie, w ogóle wy pewnie nie będziecie mieli już tak szybko ferii, ale no chyba, że mieszkacie w Wielkopolsce, bo tam coś chyba, bu-, tam coś chyba, no w Wielkopolsce chyba są najszybciej ferie, bo ja mam już w, w naj, od najbliższej soboty ferie, tak więc będą chyba odcinki częściej wstawiane.
A i teraz strata.
Znaczy wy pewnie jeszcze nie będziecie mieli fej-, ferii, no chyba, że właśnie jak już mówiłem, mieszkacie w Wielkopolsce, to może,
Odebrał piłkę, czysto, ładnie. Niezły pomysł, ale nie udało się.
to może będziecie, ale, ale gdzie indziej to pewnie nie będziecie mieli tak wcześnie.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Dobra, ja się już muszę tutaj skupić na graniu, a nie na gadaniu, bo mi piłkę, piłkę odbierają.
Podoliak.
What?
Michał Żyro.
Według mnie to się naprawdę strasznie mało zmieniło.
Piłka w rękach bramkarza.
Y, zmieniło od y, jedenastki. Według mnie to w sumie jest podobne bardzo. Ale wiadomo, wy możecie mieć inną opinię niż ja, więc...
Van Buyten.
Aj. Więc y, ja tylko mówię swoim zdaniem. Nie? Ale sami przyznajcie, co tu jest takiego super nowego oprócz trzy jeden jeden?
Będzie strzelał, ale sprytnie. No, to trafienie nie będzie się liczyło.
Sędzia liniowy podniósł chorągiewkę.
Spalony? Spalony! Jest! Oh my god!
Mamy powtórkę i nie ma wątpliwości.
Tak, tu doskonale widać, że zawodnik był jednak na spalonym.
No tak, był spalony. Dobra, czekajcie. Możemy tutaj w ogóle zmieniać na, na te, na, na właśnie odbiorców. Ja w ogóle poproszę o podanie właśnie. Nie musimy grać tylko tym, tylko bramkarzem i podawać do kogoś.
Linetty.
Możemy zmienić się na odbiorcę i poprosić o podanie.
Ależ zakręcił teraz obrońcą. Czeka na nadbiegających kolegów.
Nie! Niech to.
I proszę, udało się odebrać piłkę, choć nic na to nie wskazywało.
Patrzcie! What?
Świetnie krył teraz obrońca, no i jak widzimy, znalazł się z piłką poza linią.
Myślałem, że będzie out. Ale teraz jest.
Aut wykonany, natychmiast wznowili grę.
No ale sami przyznajcie, to się aż tak... Aż nie ma aż takiej wielkiej różnicy od jedenastki.
Jodłowiec. Wdowiak.
Tak więc ja nie czuję, a przynajmniej ja takiej nie czuję zbyt dużej różnicy. Nie wiem jak wy. Ale ja już mówiłem, to według mnie wszystko moim zdaniem.
Efektowne, świetne podania i dokładne. No, świetnie zagrana piłka w pole karne, ale zagrożenie oddalone.
Tak więc dajesz. Dobra główka.
Andrzej Duda!
Brawo.
No tak strzałem swojego no.
Kto to był?
No być może o zmianę zawodu.
Nie wiem dlaczego, ale usłyszałem Duda, bo to chyba w sumie nawet był Duda, bo wiem, że jakiś Duda chyba gra w Legii.
Powtórka sytuacji, po której padła bramka dająca prowadzenie.
Nie czekał, tylko wymierzył ten strzał i posłał piłkę z bliska czterech.
Dobra, zmienię na odbiorcę. Tylko nie pamiętam, jak to się zmieniało. Jak to się zmieniało? Jak to się na odbiorcę zmieniało? Dobra, po prostu podam. Podaj, podaj.
Kędziora.
Nie no.
Kucharczyk.
Daj. Flisk? Nie no, nieudany.
Jodłowiec! Ach, zabrakło szczęścia, może troszkę precyzji przy tym uderzeniu.
Wow. W ogóle patrzcie, teraz dopiero zauważyłem, kiedy jest jakaś przerwa, to czas leci dużo wolniej.
Spudłował, no i nie ma wyrównania.
Tak prawdziwie, patrzcie, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, nie? Na czas. Tak normalnie, jak wystrzelę, to nagle super szybko, nie? To patrzcie, faj, fajnie, że takie coś zarobili. To chyba też jest nowość, ale nie wiem.
Ivica Witkowiak.
Nie, nie patrzyłem szczególnie na czas w poprzednich seriach i teraz w poprzednim, w poprzedniej Fifie.
Michał Pazdan. Broź.
Ale fajnie. I wtedy właśnie jest prawdziwy czas, a nie taki ten przyspieszony.
A teraz to jest super...
Legioniści wznowią grę od linii bocznej.
Teraz to jest przyspieszony. Tak super, ekstra, hiper przyspieszony w porównaniu do prawdziwej długości meczów.
Michał Kucharczyk.
Wiadomo, każdy mecz trwa dziewięćdziesiąt minut. No chyba, że jeszcze jakieś dogrywki czy coś, nie? Dobra.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
A, dajesz... Nie no. Tam piła leci, ale chyba będzie out.
Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę.
No właśnie.
Zobaczmy ten nieudany strzał na powtórce. No, było blisko.
Mm, zapomniałem, jak się zmienia na... Poprosiłem tutaj jakiegoś zawodnika, już nawet nie wiem. Nie wiem, co ja robię. Dobra, masz. Teraz dalej, biegnij, biegnij, podaj. Brawo, nie no! Nie do tego.
Odzyskali piłkę w środku pola.
A już cię... O! Teraz brawo. Co? Co on? A nie wiem.
Andrzej Duda!
Nie! Nie!
Piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Teraz się... No, Duda, to, to jest Duda chyba. Wykrzykiwali Duda. Duda? Duda? Zaraz powinną poka- zaraz powinni pokazać.
Grając sobie drużyna oczekiwałem wyrównanego spotkania.
To Duda czy nie Duda?
Na pewno nie spodziewałem się aż takiej przewagi.
No, Onrej Duda.
Udało im się stworzyć mnóstwo sytuacji. Najlepiej powinno to być widoczne w statystykach oddanych strzałów.
Myślałem, że Andrzej. <laughs> Nie, nie.
Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Blisko pole karne, może strzelać.
Dobra. Wątpię, że prezydent y, Polski...
Andrzej Duda! Piłka w siatce.
Co? Nie, jak? Znów ten głupi Duda! Zaczynam nie lubić Dudy. A tak, a tak, a pro, a tak a propos Dudy, to jak w ogóle podoba wam się ten nowy prezydent?
Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu.
Znaczy dawno go już w sumie wybrali.
Znakomicie skierował piłkę tuż pod poprzeczkę.
Ja powiem wam jedno. Jest lepszy na pewno niż Komorowski.
Wyżej nie
To...
Nadal nikt nie może być spokojny.
Znaczy nie wiem, większość... Yy, znaczy większość.
Jest dwa do jednego.
Niektóre osoby pewnie są za Komorowskim, ale... Znaczy za Dudą ja też za bardzo nie jestem, ale... Lepszy Duda niż Komorowski. Dobra.
Złe podanie i strata w środku pola.
Co? Co? Jak?
Legia rozpoczyna od rzutu z autu.
Co się stało mojej, mojemu piłkarzowi? Ale niedługo będzie koniec połowy pierwszej. Dalej. No, wow.
Antkowiak.
Dajesz, moja, moja piła, moja, dawaj, dawaj, dawaj.
Tomasz Jakubiec.
W ogóle musimy to, musimy to chociażby zremisować, no bo wygra, wygrywaliśmy jeden zero, a przegrywamy dwa jeden.
Atakują wzdłuż bocznej linii. Kapitalna wrzutka! Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę.
Dobra, teraz będzie dobra akcja. Żeby tylko mi tej piłki nie odebrali. A, dwie minuty zostały do końca. Dalej, podaj, podaj, podaj. Wiem, że to nie jest mój. Podaj, podaj. Ale raz w ogóle był taki bug, że stałem w miejscu, nic się nie ruszałem i bramkarz do mnie podał.
Giron.
Oczywiście ten przeciwnika.
Naglas.
Więc y, to było dziwne. Było dziwne.
Brzyski.
Koniec połowy.
Po pierwszej połowie mamy dwa do jednego.
Tutaj macie moje statystyki, możecie obejrzeć. Mojej przeciwnika. Ja, ja raczej nie będę tego czytał nic, tylko wam pokażę. Tutaj mamy w ogóle jeszcze wydarzenia meczu. Ale na razie to już dalej. Wznawiamy mecz.
I mamy zmianę w drużynie Legii.
Legia zmienia do mi... E, nie, no. E, bla bla. Dobra, teraz my zaczynamy.
Piłkarze Lecha rozpoczęli drugą połowę.
Często mam właśnie takie, wow, sytuacje, że jak zaczynam, to od razu strzelam gola. Ale nie w tym przypadku. Czasami w jakimś tam przypadku.
Brzyski.
Ślizg. E, nie udało się.
Pięknie potrafił.
Teraz, ała!
Jodłowicz.
Faul! Znaczy faul. W sumie ja tam nic nie wiedziałem, co się dzieje. Dobra.
Łukasz Trałka.
Mam nadzieję, że nie było spalonego, ale chyba nie. Wow! Ale to był...
No, stworzili niebezpieczeństwo.
To był faul. Był faul na polu karnym. A dobra, nie znam się za bardzo. Ale według mnie to był faul.
Oddaje strzał i remis, proszę Państwa.
Yes! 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 Yes!
Ależ teraz kopnął bez z pierwszej piłki. I od razu bramka.
Wybaczcie.
Znakomite zagranie. Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
Podałem i tak w sumie miałem marne nadzieję, że strzelę, ale strzeliłem.
No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
No to nieźle. Nieźle mi się udało. Jest. Teraz go oczywiście tulą.
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi, odskoczyć, wyrównująca bramka, no i wszystko zaczyna się od nowa.
Dobra, teraz tylko nie dać, żeby oni wygrali. I tak w ogóle fajnie by było, gdybyśmy my jeszcze to wygrali. Ale w sumie nawet by było fajnie, gdybyśmy zaremisowali. To może bym wam pokazał dogrywkę i może jeszcze karne.
Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Ja w sumie sam jeszcze nigdy nie grałem w karnych ani dogrywkę tutaj.
Przewinął to bardzo Cudowna seria podań, jest dobra okazja.
Więc nie wiem.
Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował.
Wow. Dobra. O, zmiana.
Właśnie będzie zmiana w zespole Legii
My też oczywiście możemy tutaj zmieniać, nie? Tutaj możemy... Y, tu możemy zmieniać, nie? Tutaj możemy zmieniać. Ja w sumie zmienię sobie chyba... Gdzie ty? No właśnie, Hämäläinena. Bo go tak naprawdę nie ma. Chętnie by go dał, chętnie bym go dał do Legii, ale... Ale nie ma, ale nie, nie mogę. Nie, dobra. Okej, tak. Nie będę grał chyba Hämäläinenem, bo nie chcę, żeby to było tak nieprawdziwie.
Warszawa. No już czeka nas zmiana w drużynie Lecha Poznań.
Tak samo jak Gostomskim.
No bo wiecie. Znaczy nie wiem, może gadam coś w ogóle bez sensu, ale... Hamalainen, no Hamalainen chyba właśnie odszedł z Lecha i, i doszedł chyba do Legii, ale nie jestem już pewny tego, że doszedł do Legii.
Dariusz Formela.
A Gostomski to po prostu chyba odszedł. Znaczy nie wiem w sumie, co się z Gostomskim stało.
Przeciwnicy przejęli.
Dobra, dajesz... Znaczy nie wiem, ja, jak, jak już mówiłem, może w ogóle gadam coś bez ładu i składu, gdzie on podał w ogóle, to nie wiem.
No, ciekaw jestem, jak legioniści wrzucą teraz w pole karne. Groźnie może być.
Ale myślę, że, że może z jakimś ładem gram.
Brzyski.
A, oni już grają.
Może być groźnie.
What? Wolf!
Świetna obrona bramkarza.
Wolf! Buryć!
Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie.
Brawo. Dobra, brawo. Za przejęcie. Wow! To był faul.
Sędzia wskazuje, że będzie rzut wolny dla Lecha.
A, jeszcze się o mnie potknął. Ha, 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 ha. I co?
I mamy zmianę w drużynie Legii.
Zmiana? Ile ta Legia zmienia? Dobra, patrzcie, wezmę teraz trzeciego zawodnika i spróbuję tam wymierzyć w bramę, choć wątpię, żeby się udało.
Strzał zablokowany przez podskakujący mur.
What?
Łukasz Trałka.
Ale patrzcie, że to też jest taka nowość, znaczy nie wiem, w poprzednich częściach może to już było, że sędzia właśnie wyznacza linię, tak jak w prawdziwym meczu. Pamiętam, że na sto procent w jedenastce tego nie było.
Legioniści wznowią grę od linii bocznej.
A, dajesz!
Brzyski.
Znaczy wiadomo, może było właśnie jak już gadam w poprzednich częściach, ale ja grałem właśnie, jak już mówiłem, w jedenastkę tylko i,
Ładnie po skrzydle. No już blisko pole karne. Vargas.
i w tą, właśnie w tą szesnastkę, co teraz gram. Tutaj. Dajesz! Nie no.
Kapitalnie wychwycił.
Duda przybiegł do mnie.
No i mamy stratę piłki.
Dobra, dajesz! What? Wślizgnął mi się. Dobra, dajesz, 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 dajesz. A tak w ogóle to... Wow!
Brawo! Ta bramka daje im prowadzenie.
Nie! Nie! A.
Ale świetnie rozegrana ta akcja.
A.
Piłka umieszczona celnie w bramce.
Idealne dośrodkowanie z lewej, ładne wykończenie akcji i bramkarz nie ma nic do powiedzenia.
Teraz muszę to dostrzelić, żeby był remis. Patrzcie, jak ładnie idę.
Tak się zdobywa gole, proszę Państwa.
Nie?
Przyjrzyjmy się tej bramce jeszcze raz.
Mm. Nie no, gdzie on strzelił?
Niesamowity strzał głową po rzucie rożnym i radość kibiców.
Tak, chyba wszyscy lubimy oglądać takie bramki.
Dobra.
Michał Masłowski.
Nie możemy tego przegrać. Nie możemy, musimy wyrównać trzy trzy.
Ależ znakomicie przechwycili teraz piłkę, byłoby bardzo niebezpiecznie.
Musi być trzy trzy. Musi być trzy trzy.
Nie jest sama. Strzela!
Musi być trzy trzy!
Strzał! Śmigłowiec!
Wow!
Świetnie interweniuje.
Musi być trzy trzy. Musi. A w ogóle jeszcze tu jest taka nowość, że możemy wcisnąć ten, ten jakby, ten, ten taki dotykowy, ten, no wiecie, no trudno go nazwać.
Blisko pole karne, może strzelać.
Wow!
Faul, gwizdek sędziego.
No, no ten tutaj, ten pośrodku jakby, choć w ogóle go nie widzicie chyba.
Jaka będzie kara? Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Żółta karta, dobra. No i czekaj, postaram się tam wystrzelić, ale wątpię, żebym strzelił. Ale się postaram.
Pewna obrona strzału z daleka przez bramkarza.
No ale, no patrzcie, mogę się zmienić właśnie w bramkarza tym czymś, ale na razie nie chcę się w bramkarza zmieniać. Ale to też jest fajna opcja, żeby się w bramkarza, w bramkarza zmienić.
Ależ walka o piłkę. Robak.
What?
Efektownie, ślizgiem chce odebrać piłkę.
Nie no. Dalej, musimy to... Zostało tylko dziesięć minut, a tak na serio to chyba dwie sekundy. No dobra, nie dwie sekundy, ale mało czasu nam zostało do końca meczu, a ja przegrywam! Muszę to wygrać, muszę, nie dam, nie dam im szans żadnych.
Maciej Duda.
Nie dam. Dalej. Dalej, Burycz. Podawaj. Gdzieś ty podał?
Fatalnie wyczuł to bramkarz. Uderza! Taka sytuacja to mogła być decydująca akcja.
Dobra. No widzicie, coś się spowolnił teraz.
Oby tylko teraz nie uszło w nich powietrze. Muszą walczyć dalej.
Dobra. Teraz szybko. To może być nasza ostatnia akcja, panowie.
Ostatnie minuty mogą być naprawdę ciekawe.
No właśnie.
Mecz wciąż nie jest rozstrzygnięty.
No wiadomo. E, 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 szybciej! Nie! Jest! Mam to! Nie mam tego! Nie, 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 nie!
Wyjmuje piłkę na własnej połowie.
Ostatnie cztery minuty, tak w rzeczywistości to parę sekund. Dajesz? Nie! Please, please, please! Dajcie mi to dokończyć, dajcie mi zaremisować.
Ernest Roman.
Dajcie mi zaremisować.
Dośrodkowanie.
Dajcie mi zaremisować, please. Dajcie mi zaremisować. Dajcie, dajcie tą ostatnią y, sekundę mi zaremisować. Dajcie, no please, please. Trzy minuty dodatkowe.
Wspaniała wrzutka!
Dalej. Ostatnia akcja. To może być nasza ostatnia akcja. Musimy ją za wszelką cenę wykorzystać. Bo jak jej nie wykorzystamy, to, to już będzie koniec.
Marcin Robak.
To to będzie koniec.
Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę?
No właśnie. Ostatnia akcja. Y, a jest nie, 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 nie!
Niezdolni zaprowadzić ataku dobrą trzy do dwóch. Takim rezultatem kończy się to spotkanie.
Można powiedzieć, mieliśmy piłkarską ucztę. No to z pewnością cios dla nich.
Ale emocje były, przyznacie.
Porażka.
Emocje były. Fair play. No, zdobyłem trofeum. Ja już oczywiście zdobyłem dawno temu, kiedy grałem na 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 tym, na na tym, na, no, na, na użytkowniku, gdzie chciałem po prostu sobie grać. Tak normalnie, po prostu, nie? No wiecie. Bez nagrywania. Tutaj w ogóle pokażę wam, jakie mam tryby, już chyba skończę. Mamy szybki mecz, jakiś ultimate team, to tego jeszcze nie wiem. Nowy turniej, ma, mam turnieje, karierę, treningi i to jest też nowość chyba, puchary reprezentacji kobiet. Ja już jeden taki miałem. Tu jest online, ale na razie tego nie. Też y, coś online chyba. No w sumie to te dwie opcje. No to już są po prostu wszystkie tryby. Tak więc y, jeszcze bardzo możliwe, że kiedy niedługo nawet pokażę wam ten tryb online. Ale na razie to już koniec mojej ziomeczki. Do zobaczenia. Możecie oczywiście, jak chcecie zobaczyć, z, tfu, co ja, dać łapkę w górę, nie zmuszam, ale to właśnie wiel, bardzo pomaga w nagrywaniu, dużo bardziej, no, no po prostu jest jakaś satysfakcja, że mam lajki, a subskrypcje to jeszcze bardziej. Wiem, że dużo ich nie mam, siedemnaście, choć jak to oglądacie, to mogę mieć więcej. No ale to dobra, do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć, pa. Wybaczcie za kamerę, ciągle, ciągle, ciągle mi się ta kamera rusza. Dobra, pa.